Witam Państwa, Adrian Stankowski, to jest program Pilnujmy Polski, program, którego współgospodarzem, współautorem jest Antoni Macierewicz, marszałek senior Sejmu Rzeczpospolitej, wiceszef Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie, panie marszałku.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie marszałku, dzisiaj no, taki dzień, że te nasze wszystkie dzienne sprawy musimy troszkę na chwilę odłożyć na bok. Zmarła Wanda Półtawska, pani profesor. No, ogromna postać, wielka postać. Jak pan profesor odniesie się do tej straty?
Tak, to rzeczywiście jest dokładnie tak, jak pan mówi. No chyba w pewnym wymiarze najwybitniejsza osoba, jeżeli chodzi o ochronę życia, jeżeli chodzi o poświęcenie całego swojego życia, a żeby za wszelką cenę nie zgodzić się na to, co się nazywa mordowaniem nienarodzonych. Ale nie tylko. To była także osoba o olbrzymim, olbrzymim związku z Janem Pawłem II, ze świętym Janem Pawłem II. Bardzo bliski kontakt miała i o bardzo daleko idących relacjach. W związku z tym jej postać była, powiedziałbym, takim symbolem polskości, symbolem katolickości Polski, symbolem wskazującym, jak mamy się zachowywać, jak mamy działać, jak mamy kształtować nasze życie. Tak więc wieczny odpoczynek raczej dać Panie, ale pamiętajmy o jej niesłychanym poświęceniu w czasie II wojny światowej, ale także później, do końca życia. Do końca życia a walczyła właśnie o to, żeby katolicyzm, chrześcijaństwo i żeby życie ludzkie było główną podstawą naszego myślenia i naszego działania.
No właśnie, dzisiaj i tu już przechodzimy do profanu, <laughs> może tak to określę, bo dzisiaj w Komisji Europejskiej, w jednej z komisji, Komisji Konstytucyjnej w Parlamencie Europejskim odbyło się głosowanie 20-6 za niesłychanie obszernym pakietem zmian w traktatach europejskich. 65 obszarów oddane, przekazane te kompetencje do Brukseli, wśród nich No bagatela, sprawy zagraniczne, obronność, podatki,
Edukacja,
edukacja, sprawy rodziny, o której się zmarła pani profesor Półtawska, bardzo też troszczyła o rodzinę w Polsce.
tereny, lasy,
No tak można by cały nasz program poświęcić na wymienianie tylko tych.
bezpieczeństwo społeczne, wojsko, sprawy zagraniczne. Krótko mówiąc, cała podstawowa struktura niepodległości danego narodu i danego państwa. Nie ma co do tego wątpliwości. Pan powiedział komisja, no tak, rzeczywiście, ale tak naprawdę to trzeba powiedzieć, że dwie rzeczy. Po pierwsze, że to jest początek procesu, który Niemcy, tak, on ruszył wcześniej, ale teraz już uzyskał pewną ocenę, kto jest zwolennikiem likwidacji niepodległości państwa polskiego między innymi.
Walec ruszył, tak.
Z tego trzeba sobie zdawać sprawę. A na to musi odpowiedzieć przedstawiciel nie tylko Platformy Obywatelskiej, ale przede wszystkim przedstawiciel PSL-u, Kosiniak-Kamysz. A dlaczego jego ludzie głosowali, czy też zaaprobowali, może tak, zaaprobowali głosowanie ich partii, w której są w Unii Europejskiej, a tak zwanej Partii Ludowej, prawda, za tym, żeby zaakceptować taką zmianę struktury Unii Europejskiej, żeby ją przekształcić no, w rodzaj totalitarnego państwa tak naprawdę, bo to o to chodzi. To nie jest, ja zresztą mówiłem często i bardzo za to przepraszam, że to była intencja federalnego państwa. Nie, nie, to nie jest federalne państwo. To jest państwo, w którym właśnie w centrali mają być decyzje na temat najbardziej zasadniczych naszych spraw, zarówno indywidualnych i społecznych, ideowych, edukacji na przykład, jak i tych, które decydują o funkcjonowaniu w ogóle niezależności narodu, jak bezpieczeństwo, jak sprawy zagraniczne, jak waluta oczywiście.
Waluta. <laughs> Taki drobiazg nam umknął, tak.
Tak, taki drobiazg. Znaczy krótko mówiąc i dlaczego nadal przedstawiciele PSL-u są w tej partii, która to zaakceptowała, która to prowadziła, która dąży do tego, żeby właśnie opcja niemiecka mogła zdominować wszystkie te narody i państwa będące członkami Unii Europejskiej. Mówiąc wprost, postawiono przed nami jako narodem zadanie takiego zorganizowania się, żeby do tego nie dopuścić za wszelką cenę.
No właśnie
I to jest główne zadanie Prawa i Sprawiedliwości.
o to chciałem zapytać, bo narodu polskiego, polskiego społeczeństwa nie zapytano w tej sprawie, bo to nie było na agendzie kampanii wyborczej, pomimo tego, że no ja tak, no, skromna osoba, ale zadawałem takie pytania, ale Donald Tusk skwapliwie i opozycja, no jak diabeł święconej wody i myślę, że unikali,
Znaczy wie pan, Donalda Tuska nie ma co pytać i Platformy Obywatelskiej, bo to, że to jest formacja zdradziecka, że to jest formacja zdradziecka, to nie ma w ogóle wątpliwości.
że nie będzie rejtanem, to tak.
Oczywiście na pewno są tam też ludzie, którzy nie do końca sobie zdawali sprawę, czego się stają członkami. Na pewno tak jest i mam nadzieję, że wyciągną z tego konsekwencje, ale jeżeli chodzi o PSL, to jest sprawa poważna. Ja czekam, że pan Kosiniak-Kamysz w tej sprawie się ustosunkuje do tej sprawy, bo albo oznacza to, że jest człowiekiem, który zdeterminował się, żeby być członkiem formacji zdradzieckiej i Targowica przy tym to naprawdę jest bardzo porządna struktura organizacyjna, bo większość przecież a ludzi w Targowicy to naprawdę byli ludzie, którzy sądzili, że odwrotnie, że ratują niepodległość, że ratują demokrację, że ratują Polskę.
Hetman Branicki podobno zrozumiał, o co chodzi, jak zobaczył wojska rosyjskie.
No tak, zgadza się. No ale intencja początkowa była naiwna po prostu w większości tych, którzy poszli do Targowicy. A tutaj mamy do czynienia z procesem, który się ma zakończyć gdzieś tak prawdopodobnie w marcu albo w kwietniu przyszłego roku, ale już został jasno zdeterminowany i ta partia, w której członkami są ludzie z PSL-u, jest partią, która kształtowała właśnie to, która to wspierała, która przegłosowała właśnie ten kierunek niszczenia Polski, niszczenia kraju. Ja chcę powiedzieć, że to naprawdę to nie jest już dyskusja, to nie jest już propaganda, to jest proces, który ma nas zniszczyć jako naród i także jako ludzi. Tam na przykład zamiast stosunków kobiet i mężczyzn jest ideologia gender. To wprost jest zdefiniowane. To gender ma być relacjami, ma definiować relacje między kobietami i mężczyznami, czyli ile tam jest?
Ale
68 różnych relacji, tak?
och, to trudno zliczyć, bo jeszcze mogą być poliamoryczne, to w ogóle to do kwadratu należy pomnożyć.
Czy 63, prawda? No właśnie, no właśnie. Więc to jest po prostu, to jest ideologia szaleństwa po prostu, antyludzka. I ona jest zarówno w kwestii naszego indywidualnego życia, jak i struktury narodu i gospodarki i bezpieczeństwa naszego państwa.
Co gorsza, tam się mówi
Tego państwa ma już nie być, ma być coś w rodzaju landu, województwa.
o autonomii strategicznej Unii Europejskiej, a to oznacza wyrzucenie Stanów Zjednoczonych z Europy.
Nie ma wątpliwości. No i o armii europejskiej zamiast armii narodowej. Tak, zgadza się. A Stany Zjednoczone mają być, tak, to jest taki cel, co więcej, a w perspektywie, może Państwo nie przyjmą tego do wiadomości, ale albo nie uwierzą, a w perspektywie sojusz z Rosją i wspólne stworzenie takiej wielkiej struktury euroazjatyckiej między Niemcami panującymi nad Europą i Rosją panującą nad Eurazją.
No dobrze, to ja powracam do pytania, bo obywateli polskich nikt o zdanie w tej sprawie nie pytał.
Taka jest koncepcja.
Donald Tusk nie pytał. Wchodziliśmy do Unii Europejskiej na drodze referendum. Ja sobie nie wyobrażam, żeby tak, przepraszam, na kwit na węgiel.
Ja chcę tylko przypomnieć, że wtedy, kiedy było referendum, a Jan Olszewski uważał, że tak źle wynegocjowano nasze relacje z Unią Europejską i on nie wziął udziału w tym głosowaniu, bo uważał, że to jest głosowanie, które doprowadzi do katastrofy Polski i niestety dzisiaj trzeba powiedzieć, że miał rację. Mówię o tym po raz pierwszy. Państwo tego zapewne nie słyszeliście i może o tym nie wiedzieliście, ale takie było jego stanowisko i takie było stanowisko partii niepodległościowej, którą kierował.
Ja przyznaję się szczerze, że ja wziąłem udział w tym referendum i nawet głosowałem za, czego dzisiaj żałuję. No ale <laughs> takich rozwiązań tam nie było. Nie było mowy o likwidacji polskiego państwa.
Nie było, ale była mowa o tym, że my nie zagwarantowaliśmy sobie autonomii, tak jak Dania na przykład zagwarantowała sobie autonomię właśnie dotyczącą tego problemu, który dzisiaj ma być rozstrzygnięty, czyli że wszystkie kwestie będą podporządkowywane większości brukselskiej, a nie możliwości zakwestionowania przez poszczególne państwa i poszczególne narody. Tym podstawowym działaniem, do którego powinniśmy zmierzać, są dwie kwestie. No po pierwsze uświadomienie społeczeństwu, które w większości no po prostu nie ma wiedzy na temat tego, co tam się naprawdę dzieje i do czego się dąży. Uświadomienie, przekazanie wiedzy, co jest realizowane przez Niemcy, co jest realizowane przez takie formacje właśnie jak te, do których należy PSL niestety, ale także przede wszystkim partia pana Donalda Tuska. I to jest jedna rzecz, jak chcą się ukształtować polskie, no, likwidację naszego państwa i likwidację naszego narodu. I to jest jeden element. A drugi element, ten, który jest teraz najważniejszy, to jest kwestia utrzymania rządu niepodległościowego za wszelką cenę, jak najdłużej, dlatego że to rząd będzie decydował ostatecznie na samym końcu tego procesu, właśnie gdzieś tak w marcu czy w kwietniu, między lutym a kwietniem w przyszłego roku, to rząd będzie decydował o tym, czy akceptuje, czy nie akceptuje ten kierunek, bo to ostatecznie będzie tak musiało być rozstrzygnięte, że każde państwo będzie musiało się do tego ustosunkować. Prawdopodobnie będziemy jednym z niewielu państw, jeżeli będziemy mieli rząd polski, rząd narodowy, rząd niepodległościowy, to prawdopodobnie będziemy jednym z niewielu państw, może Węgry, może Czechy. Zobaczymy, ile tych państw będzie, ale będziemy musieli podjąć taką decyzję lub też powiedzieć sobie, że chcemy być niewolnikami. Mam nadzieję, że żaden Polak na to się nie zgodzi.
Smutna dzisiaj rozmowa.
Nie, nie smutna. Raczej powiedziałbym, że to jest rozmowa, która ma przywołać naszą obecność 11 listopada na Marszu Niepodległościowym. Zacznijmy od Marszu Niepodległościowego. Zacznijmy od obecności
Obecności każdego z nas w życiu publicznym.
każdego z nas w życiu publicznym. Tak, 75% z nas, narodu, wziął udział w tych wyborach. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem tego. No to w takim razie a weźmy udział też w działaniu na rzecz niepodległości Polski. Liczę na to, że ci wszyscy, którzy zdecydowali się, bez względu na to, jak głosowali, ale przecież chcieli kształtować własny naród i własne państwo. No to niech dzisiaj wezmą także w tym udział, bo jeżeli nie będzie, nie ustrukturalizujemy formacji niepodległościowej, jeżeli PiS nie będzie mógł działać na rzecz niepodległości razem z większością narodu, to wtedy doprowadzimy do tego, że zdrajcy nas po prostu zniszczą, zlikwidują, przekształcą w taki dodatek do formacji niemieckiej. Niemcy będą nami się posługiwali, Niemcy będą nas sprzedawali, a Niemcy będą nami rządzili.
Przed wojną było
A mam nadzieję, że do tego nie dopuścimy. Nawet jestem przekonany, że tego nie dopuścimy. Tak jak udało nam się wywalczyć okupację sowiecką, tak mam nadzieję, że nie dopuścimy do okupacji niemieckiej.
było takie powiedzenie, że od polityki to ja mam Piłsudskiego.
Ten czas się już skończył. Każdy z nas jest politykiem.
Powiedzmy sobie, że mamy i Piłsudskiego, ale Dmowskiego naprawdę warto <laughs> też mieć, zwłaszcza w tej sytuacji, która się dzieje obecnie, bo ona w relacji z Unią Europejską nie dotyczy wojny, ona dotyczy polityki, ona dotyczy świadomości społecznej, ona dotyczy świadomości narodowej. W tej materii Dmowski był człowiekiem o bardzo szerokiej kompetencji, wielkiej wiedzy i wielkich osiągnięciach.
To prawda, ja chciałem tylko powiedzieć, że każdy z nas dzisiaj jest politykiem.
Z całym szacunkiem dla roku 20 i wielkiego zwycięstwa, które zależało od Piłsudskiego.
Tak jest. Panie marszałku, musimy kończyć. To był program Pilnujmy Polski.
No i rzeczywiście wchodzimy w okres, w którym pilnowanie Polski jest konieczne dla każdego Polaka.
Dziękuję Państwu za uwagę. To był program Pilnujmy Polski.
Dziękuję bardzo.